Oto nasz reportaż z frontu walki. Milionowy klient w Ogólnopolskiej Izbie Wytrzeźwień. Szlachetna ambicja. Pierwsi w czystej, pierwsi w zakrapianej.
Drogi jubilacie, a więc jak już nadmieniłem, witaj nam, drogi jubilacie. Witamy cię radośnie, gdyż obecność twa milionowego gościa naszej placówki jest widomym świadectwem naszego wielkiego dorobku. Twój jubileusz jest naszym jubileuszem, nasz jubileusz twoim. Pozwól, że z okazji twego przybycia złożymy ci kilka pamiątkowych podarunków. Oto dar Ligi do walki z alkoholizmem, Komendy Miejskiej M O, Dyrekcji Barów Mlecznych i wreszcie naszych bywalców, a twoich kolegów. Na zakończenie pozwól mi wyrazić życzenie, aby odtąd nasza izba stała się dla ciebie drugim domem. Skończyłem.
Dalsze podarunki dla dostojnego jubilata przyjmuje Polska Kronika Filmowa.